Brutus? Co remontujesz?
No, piszczą te. Sama, sama zaleci, kurde.
Drzwi? No i co, kropi?
No to
Namuciliśmy. Okazało się, że dziesięć do dwunastu procent. I chcieliśmy dwie trzy godziny poczekać, aż przyjedzie kombajn z powrotem, bo będzie miał po drodze, jak będzie wracał. No ale zaczyna, zaczyna padać, nie wiadomo co z tego wyjdzie. Kręcę vloga.
kręć. Kręć co się daje, żeby tylko oglądali.
Nie, Brutus? Tak? To wjeżdżamy dla bezpieczeństwa, szykujemy, bo jak zacznie padać. Ech, mnie rzucasz? Zetor. O, Brutus, który bardzo nie lubi e, oprzyrządowania do, do ładowacza, szczególnie paleciaka. Cofamy. Tak? No nie za blisko ściany tam?
Nie.
Mnie przytarł.
Dawaj, dawaj.
No, skręca mi.
Troszeczkę koła.
Ale mam, wiesz, mam kamienie, nie? A jeszcze będę jechał. Może wywinę. Patrz, czy tam nie przytrę.
Nie.
Bo teraz będę powoli... Czekaj. Robimy tak.
Prosto, koła prosto.
Dobra.
Gdzie wszystko?
Co? Nie, nie zmieścił się cały. Pojedziemy na pole, pokażę wam, jak to wygląda. Brutus! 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 Bo cię przejadę! No się zobaczcie, co w tym roku jest. Wytłuczone przez grad. Bardzo, bardzo słaba obsada, nie wzeszło tak jak trzeba. Zobaczcie, jakie poroślisko już tutaj jest. Ile, te rzep-, ile tego rzepaku wyleciało. No i do tego teraz, no okolica już tam po siedem i pół procent muci, a u nas ciągle, ciągle zielony, to dziesięć do dwunastu procent. Ale to przez te przerosty, no nie było pełnej obsady. Gdzieś tam te chwasty też wyskoczyły.
No i teraz liczymy na to, że po tych dwóch, trzech godzinach, no próbowaliśmy w sumie o godzinie jedenastej, czyli bardzo wcześnie. E, możliwe, że jeszcze z nocy jakaś wilgoć, no zobaczymy teraz, oby wytrzymało z tym padaniem i żebyśmy tę, te nasze w sumie trzy hektarki tutaj wymucili i, i mieli z głowy ten rzepak nieszczęsny, który no w tym roku, w tym roku chyba najgorszy rzepak od, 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 odkąd pamiętam. Tak to, tak to, tak to wyszło, bywa i tak. Brutus, jedziemy do domu. Jedziemy do domu. Porobimy w międzyczasie coś innego. A Brutus na szosę ma zakaz wychodzenia, także nie wychodzi. My się przejedziemy tu szosą. To jest najlepszy sport dla niego, to bieganie przy motorze. Żmijka, nowy nabytek.
No tak.
Nie nagrane. Piękny zrobiony trzeci stojak w gospodarstwie do żmijki. Przez tatę. Tak w poprzedniej żmijce mieliśmy taką zasuwę oryginalnie, która pozwalała wybrać do praktycznie do zera ziarno, czy to z przyczepy, czy z klepiska. A tutaj kupiliśmy i w sumie nie pomyśleliśmy nawet o tym, że może tego nie być, a nie było. I tutaj tata dorobił taką blachę, całą tą blachę doginał. Suwanie, wszystko tak jak oryginalnie w tamtej wygląda i na pewno będzie się wybierać dużo więcej. Nie trzeba będzie gdzieś tam tych resztek jeszcze przenosić ręcznie. Przeguby to znaczy? A, że tutaj, tak, tutaj jest właśnie... E, tata zwracał uwagę, że, że jest przygotowane na, na, na przekręcanie w tą i w tą stronę. No taki stojak u nas już nie pierwszy się pojawił. Taty konstrukcja nie za ciężki do przenoszenia, ale możliwość wysuwania w górę i, i przekręcania, no to jest ważne, jak chcemy gdzieś tam przenosić to ziarno. A, a nie tylko na stropie trzymamy, ale i tak na takim klepisku na piwnicy. Różnie to u nas jest. A ogólnie konstrukcja z drutu twardego, z łańcucha od kopaczki. Tych, tych, tych łańcuchów trochę mamy, u nas kopaczka elewatorowa w gospodarstwie jest cały czas, te łańcuchy były wymieniane i tych prętów naprawdę mamy sporo i dużo rzeczy, rzeczy się z nich robi, bo to bardzo twardy materiał i dobry. Trochę się gnie, ale wzmocniony tutaj poprzeczkami, no przez co jest lekkie i wygodne do przenoszenia gdzieś tam. Chociaż to i tak stabilnie raczej stoi cały rok. Będzie stało, nie będzie przenoszone.
Aha. Lusterka też skrzeczą?
No, jak skurczybyk, zardzewiało wszystko tak, bo to woda leci.
Mhm. No.
No mówię, czy to już się urwie, czy co, tak skrzeczy. A to po prostu...
No tak.
O. Proszę.
No teraz jak jakieś krzaki, to się łatwo samo zamknie, nie?
No tak, a tak to aż to wszystko strach było, żeby się nie urwało, no.
O. Lekko ciągnie sprzęgło, trzeba będzie podregulować też, jak będzie czas i chwilę sprzęgło w W S C. E, do kompresora, zaczep do samochodu na hak. O, będę go przeciągał na inne gospodarstwo i, i, i chcę założyć na, na kulę samochodową, żeby można było nim przejechać. I w sumie nie wiem, jakie tam będą klucze, ale prawdopodobnie więcej jak dziewiętnaście to nie będzie. O, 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 o. Tutaj widzicie ucho, takie do przeciągania po gospodarstwie, do ciągnika. I w sumie tam nigdzie tym nie jeździmy. Kompresor nasz do piaskowania. Do piaskowania i raczej w gospodarstwie działamy w tym temacie. Ale no, żeby przejechać, to musimy, musimy założyć do samochodu. Widzicie, że stoi tu Opel Astra, dziewięćdziesiąty ósmy rok, kupiony za śmieszne pieniądze, jakieś tam tysiąc pięćset złotych, już w sumie jakimiś tam opłatami i tak dalej. Eee, ze sprawną klimatyzacją, którego kupiłem już sporo czasu temu z myślą o tym, żeby przełączyć tę klimatyzację do Zetora. Ale ciężko jest się za to zabrać, gdy innych obowiązków bardzo dużo. No ale no będę na pewno to robił. Opłaty i wszystko jeszcze jest ważne. Generalnie samochód śmiga, jest zupełnie sprawnym samochodem, kupionym za śmieszne pieniądze. Gdybym miał układ klimatyzacji kupować yy, gdzieś tam ze szrotu, wymontowany już, to musiałbym też zapłacić około tysiąc pięćset złotych, a nie miałbym pewności, czy ten układ jest sprawny. No będę się za to brał. Pewnie, pewnie jak już ten sezon żniwny i, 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 i ta przyszła zima będzie to, będzie to ten etap, gdzie będziemy adaptować tą, tą klimatyzację do Zetora. A teraz trzeba to ściągnąć i muszę iść po młotek. Zobaczcie, gdzie jest Brutus. Co ty tam robisz? Jak ty tam wszedłeś? A, młotek. Im cięższy, tym lepszy. Brutusie.
O, o to chodziło. Ogólnie ten kompresor z hamulcem najazdowym, jak widzicie. Hamulec tutaj działa, jest sprawny. Nie wiem, ile waży ten kompresor, ale trochę na pewno. Nie wiem, czy nie dziewięćset kilo. Silnik Deutza. Cztery cylindry, także no trochę to, trochę, trochę to, to waży. Okay. Ta podkładka też jest specjalnie wyprofilowana, żeby pasowała do, do tej rury. I tutaj w sumie podobnie, też te podkładki są wyprofilowane, także nie można tego robić bezmyślnie. Trzeba to robić z głową. Daleko nie jedziemy, jakieś szesnaście kilometrów. Ale jednak. A, dość ciężko to działa, także nie pokażę. To mamy przełożone. Węże będziemy musieli wziąć do dmuchania. Nie będziemy, nie będziemy tam piaskować, będziemy tylko przedmuchiwać dużym ciśnieniem. Także piaskarki nie bierzemy. I w sumie nie mam aktualnie samochodu, ponieważ w trzyletnim Berlingo już padł sterownik silnika, e, którym generalnie jeżdżę z hakiem. Że nie wiem, czy nie włożymy akumulatora do Astry, który jest w kompresorze. Nie odpalimy Astry, nie przygotujemy sobie Astry jako środka transportu dla tego sprzętu. Chyba tak zrobimy. Astra była niezapalana bardzo długo. Ale paliwo jest, opłaty są, przegląd jest. Generalnie wszystko działa. Samochód za tysiąc pięćset złotych, a nowe samochody sto tysięcy, żeby czymś porządnym jeździć. Ech, najpierw odkręcamy oczywiście minusa, żeby nigdzie do masy e, przypadkowo nie dotknąć. Taka ogólna zasada, myślę, że każdy rolnik wie, o co chodzi. O, nie było jakoś mocno dokręcone. Tak. Puszczamy. I teraz spokojnie możemy plusa odkręcać. Nie musimy się bać, że gdzieś dotkniemy, zrobimy zwarcie, bo już obwód jest odcięty. No ale tu jest dojście. I wyjmujemy te siedemdziesiąt cztery amperogodziny i wkładamy do Astry.
Tutaj dostała przedmuchu na, na kolektorze wydechowym. Trochę tu przykopciła. Trzeba by uszczelkę wymienić, ale oczywiście nie będziemy tego robić. Wyjmiemy klimatyzację, pójdzie na stację demontażu i tu i już. Blacharka też nie jest idealna. Raczej nie będę go sprzedawał, chociaż tutaj nie wiem, czy już nie pamiętam, chyba na osobnym pasku chodzi klima, także w sumie po wyciągnięciu klimy, ale no będę wszystko ro- rozwalał, jeśli chodzi o nagrzewnicę, właśnie parownik, także wątpię, żeby chciało mi się to yy, w jakiś taki rozsądny sposób rozbierać. Pewnie będę dość mocno rwał to wszystko, żeby tylko się dostać, żeby nie tracić czasu. Także nie będzie to miało sensu, a wiem, że tam dostęp, żeby rozebrać nagrzewnicę i tak dalej. Ach, kładę go odwrotnie. Yy, to nie takie proste. Pada, ze względu na te przewody bardzo ciasno. No ale... Yy, dobra, najpierw plusa. Łączymy plusa. I założymy... Yy, aj. Na razie nie zakładamy, żeby sobie bezpiecznie przykręcić. A tutaj dziesiątka, dobra, idę po dziesiątkę. Akumulator powinien być ok, nie będę go tu już sprawdzał. Ale kompresor jest przepalany w miarę regularnie, więc raczej się nie rozładował. Astra powinna palić. Nigdy w sumie nie miała problemów z zapalaniem, chociaż tyle czasu stała. To paliwo mogło gdzieś tam zejść. Mm, a to się wszystko okaże. Eee, a dlaczego ten przewód? Dlaczego ten przewód jest taki krótki? Dlaczego on spadł? Kurde. To jest podciśnieniowy. To jest podciśnieniowy od gruszki, która uruchamia... Dobra, już nieważne co uruchamia, ale wsadzamy go. Po prostu wypadł. Dobra. Eee, te podciśnieniowe są ok. Zobaczymy. Próbujemy zapalić. O. Kontrolki są. O, wentylatorek. Uwaga. Kurde. dziewięćdziesiąty ósmy rok, trzysta trzydzieści sześć tysięcy przebiegu, na pewno nie mniej. Eee, on to pewnie ma z milion. Ale maszyna śmiga, śmiga i to jest, to jest najlepsze, że zupełnie nie przykładałem uwagi do stanu tego samochodu, tylko interesowała mnie sprawna klima. Tylko to mnie interesowało. No i się okazuje, że samochód sprawny, funkcjonuje, trzydzieści stopni na dworzu, a my zaraz będziemy mieć chłodniutko.
O, ta klapka. Nie był holowany, żeby nie było. Tylko przymierzałem to ucho. A potrzebowałem do innego samochodu i kombinacje różne e, przeprowadzałem odnośnie gwintu. A no i już chłodzi. No i teraz, żeby ten chłód i tą instalację przeszczepić do Zetora, to będzie misja specjalna. E, nie wiem, czy nie podpompujemy kół w sumie. Podpompujemy. Żeby było wszystko ok jednak na drogę. Nie wiem, czy zostawić niech chodzi, czy zgasić. Zgaszę. O, nie wygląda to na ciśnienie odpowiednie. W innych ok, chyba w tamtym tylko. Kompresor, przewód elastyczny. Było malowane. Coś zawsze malujemy na tym elastycznym, bo ten spiralny nam się mega skręca. Gdzieś tam do malowanego chce dotknąć, człowiek się denerwuje. A przy takim nie ma tego problemu. Gumowy, fajny, taki stary, stary przewód, którym gdzieś tam już się malowało dawno, dawno, ale wytrzymały. E, pneumatyczne, pneumatyczne tematy, pneumatyczne tematy. Tu przejście. Gdzie jest do pompowania? Gdzie jest do pompowania? Gdzie jest do pompowania? Dwa pistolety, wszystko jest, tylko nie ma do pompowania. Tutaj. E, dobra. Jedziemy. Prądu nie potrzebujemy, tam tyle to nam wystarczy. No te opony może też nie są idealne, stare widać. No ale to nie zmienia faktu, że ten samochód chodzi, no to są tylko opony. Dwa i pół jest, wow, full. Ale tu to mi się wydaje, że jest mało. Tu mi się wydaje, że jest mało. Tak, tu jest półtorej. <laughs> Możliwe, że jego w sumie ostatnia trasa. Ale jeszcze się, jeszcze się taka sytuacja zdarzyła, że jeszcze się przyda. Ten samochód z hakiem w gospodarstwie, no to musi być. Widzicie, on się nawet nie plącza, ten przewód. Jest taki, że, że się łatwo odplączuje. Nie ma to jak odłożyć na swoje miejsce i później nie szukać. Ciach, ciach. Wsteczny. Jedziemy. Nigdy nie widać, czy jest płyn. Jest taki zmatowiony. Jest pięknie. On ma e, tutaj stan w sumie bardzo nisko, ale tak jest kreska i tak, tak ma być. Tak ma być zatankowany. E, tutaj mamy wystarczająco paliwa, nie będziemy się bawić w napełnianie. Mm, olej, jeszcze olej. Póki pamiętam i bawię się w takie sprawdzanie, to olej jest tutaj. Olej jest git. Olej jest stan. Tutaj oleju nie ubywa. Od wymiany do wymiany. Jest luks. Mm, zamykamy. Dlaczego nie chcę wejść?
Jest. Wpadło. Dawno nieużywane. Światła, kierunek. Nie ma kierunkowskazu lewego. To niedobrze. No niedobrze. Te złącza siedmiopinowe to mnie kiedyś wykończą. Nie napuściłem kurzu? <laughs>
Nie dużo. Co, badamy czy nie?
Badamy, nie no, ojciec mówi, jak ma więcej jak dziesięć, to...
No, no to leć, tak.
To, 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 to...
Działaj.
No nie, bo... Dobra.
No powiem ci, ile miał tego.
Ile miało? Blisko...
Jedna próba było dziesięć chyba i pół, a druga dwanaście i pół.
A, no nie, co, opędzlowaliście?
Wszystko. Weź sobie nabierz tam.
Dobra, tą jedenastkę biorę. E, jedenastkę biorę, dobra. Zobaczymy co tu...
A słuchaj, ty miałeś ubezpieczony rzepak.
Nie.
O kurde.
Nie ubezpieczyłem, no. No coś tam z gminy przyszedł, że jakieś oto, otogradowe, nie? Coś tam u nas jest, się uruchomiło, ale nie wiem dokładnie szczegółów, jeszcze nie znam. E, co to za... Najpierw trzeba skręcić, dopiero włączać?
Tak, skręć najpierw.
Skręcić.
Ale możesz sobie już tutaj włączyć, żeby sobie to ono się wzięło aktywnie.
Można włączyć, ale...
No możesz sobie przykręcić.
Dobra.
To nie aż tak na, na, na siłę. Trochę.
Dobra.
Bo olej wyciśniesz i będzie woda.
E, rzepak test.
Jak pojedziemy w tej z powrotem, to już nie dużo zostanie. Jak połowa pola prawie będzie. No może nie prawie, ale jedna, jedna trzecia. Nie gadaj to.
No pokropiło też, nie?
Padało?
Delikatnie kropki spadły takie, wiesz.
Co ty gadasz?
No.
Ta, tam nie padało nic. To co?
Weź, daj spokój.
Sto, stoimy.
Daj spokój. Nic z tego nie będzie. No też bym chciał mieć to za sobą. Tak jak i pan Marek.
Pan, Marek, tam pan. Przestań mnie z tym panem.
Dobra, jedziemy po ciągnik. trzynaście procent, no to jest no dużo. Za dużo. Podsumowując film, nie był to udany omłot rzepaku. Zamykamy szybę, bo nam się nakurzy. Subskrybujcie kanał. Wiem, że na Rolnik Pracuje, nie ma za dużo filmów. Prawdopodobnie będą to takie typowo vlogi. W sumie w życiu nie nagrałem jeszcze takiego vloga tak jak ten. Jeśli będzie wam się podobać, to będę coś tam, coś tam sobie nagrywał. Może was zainteresuje, może nie, zobaczymy. Jeśli będziecie chcieli oglądać, to na pewno będą się pojawiać kolejne takie proste w montażu. Zupełne przeciwieństwo tego, co, co robię e, na Rolnik Szuka, czyli tam kilkunastogodzinny montaż. Brutus! Chodź, Brutus! Chodź, kombajn odjeżdża, no. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się. Brutus!